Witam wszystkich serdecznie, z tej strony XudeT. A w dzisiejszym poniedziałkowym dniu postanowiłem nagrać nową serię z gry Trine dwa. Takie nagła myśl, ale myślę, że fajnie się będzie grało. Tak więc zacznę od początku.
Once upon a time, there were three valiant heroes chosen by a magical artifact called...
Jak należy. Jakieś miasteczko może przewiniemy. Początek opowieści.
First of the three heroes was Amadeus, a wizard.
No proszę. Amadeusz czarodziej był pierwszy. Kto pierwszy, ten lepszy, nie? Jak mówią. To zacznijmy wspaniałą przygodę.
Amadeus the wizard was asleep in his cottage.
Mhm. O, siemandero. Co my tu mamy w ogóle tak w zasadzie? Jakieś pomieszczenie. O, magia. Hu, e! Fajne. Ciekawe, czy... Aha, dobra, szczaję. Lecimy dalej. No proszę.
How very strange.
Co my tu mamy? Lecimy dalej. Wózkok. A spacją też się da, jak dobrze. To fajnie, elegancko. I co teraz? O, bąbelek. Chyba na bąbelku trzeba polecieć. Kiedyś już grałem w, w tą grę, ale to było krótko, tak więc...
The path ahead was blocked, but this wouldn't stop the great wizard, Amadeus.
Tutaj skoczyć. O! A tak da radę?
With his magic, he could lift objects.
Nie, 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 czekaj, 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 czekaj. Tak. Za szybko tu skoczyć. No, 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 no. Nie, dasz radę, dasz radę. No pa, zawsze trochę zabraknie. A drugi się da radę postawić? Nie. O, to sobie odpuścimy chyba. Ale siła, potrafi przenosić takie kamyki, no proszę. Lecimy dalej.
Amadeus could also conjure boxes out of thin air.
No to tutaj chyba trzeba narysować kwadracik, jak piszą. O, coś u góry jest, trzeba lecieć za tym, szybko. Postawimy sobie tutaj.
The light moved through the forest, leading Amadeus further.
Hopsa.
Torn between fear and wonder, he followed.
Łe, lecę.
I demand to know what's happening.
Coś leci. Coś zaraz nas. O, jakiś trójkąt.
The Trine. Not this again.
Jak pochodnia to wygląda świecąca? <laughs> Tylko że się nie pali. Tylko się świeci. O, no proszę, jakiegoś ziombela mamy.
Pontius! Amadeus, get your things! We need to save the kingdom! What?
Siemandero.
Oh, this won't do at all, Pontius. I've children waiting for me to come home. I can't leave. But your magics are needed. The kingdom is in danger.
Dobrze, dobrze, ja już wiem o tym.
<sighs> Will this nightmare ever be over?
Okej, okej.
Despite his reluctance, Amadeus knew that the heroes were needed once more.
Zaczaiłem bazę.
How did you end up here?
No.
Let me tell you.
Dalej, dalej. O. O, teraz biegam.
Pontius had headed out that evening, for there was trouble on the peasant farms.
Co on ma mieć? No proszę. Tarczę.
Creeping vines were taking over the fields.
Ma młota i... A coś z tym młotem może robić?
Hmm. A Warlock must be behind this devilry.
O, już podoba mi się ta postać.
I'll find him and teach him a lesson with my sword.
Ma miecz. <laughs> Lecimy dalej. No, to jest coś dla mnie. Nie ma jak trochę pobiegać z mieczem. Łapaj szota. O, to już, już czuję, że to będzie moja postać ulubiona.
Luck. There'll be pumpkin pie for dinner tonight.
Hopsa.
Pontius searched the farm, but saw no one there.
A weźmy sobie, zobaczymy, czy...
Hmm. The nasties must have fled at the sight of me.
Nie, to musiałbym skoczyć i... Czyż... Nie, tak chyba się nie da. Odpuszczę. No, ale... O, przeciąłem coś. I się kręci. Lecimy dalej. O, e. Oj, oj. Oj, nie tak to chyba miało wyglądać. O, rozbiliśmy.
Oh, that looks dangerous.
Lecimy dalej. Tarczę i przed siebie, na pełnej. Co teraz? Dalej się nie da? O, trzeba użyć miecza, no to coś dla mnie.
Blasted weeds.
Jak ktoś jeszcze ma jakieś wąty, to zapraszam.
I'll show you what for. I'm Pontius the Brave, but I won't fall in a battle with dandelions.
Zapraszam bardzo serdecznie. Nie ma to jak pokazać, gdzie raki zimują. O, coś się świeci. O, znowu pochodnia.
The Trine!
<laughs> Tylko że znowu nie się nie, nie pali, tylko się świeci.
Pontius had never understood what exactly the Trine did, but he knew that the artifact was there to help. And so Pontius felt happy. He couldn't think of a better quest than saving his kingdom.
Kto teraz będzie? Wcześniej przyszedł Grubas, a teraz coś jeszcze będzie? Czy jeszcze coś nas czeka?
Late that night, Zoya was concealed in the shadows, hidden from the shimmering moonlight.
O! Łuczniczka chyba, no proszę. O, też się fajnie się nią będzie grało. No to idziemy w takim razie do przodu. Łam. Strzel z łuku. Aha, już domyślam się, o co się rozchodzi. Jak widzę, dobrze myślałem. Aha, czyli można się tak ruszać. To może da radę skoczyć tam. Oj, chyba nie sądzę. No ale odpuśćmy sobie to. Mm.
Zoya passed through the town as quietly as a whisper.
Jestem już na dole. Nie sięgnę, co? Niestety. No to lecę dalej. Nie zbieram tego, mój błąd, ale mam nadzieję, że to mi nie będzie przeszkadzać w późniejszej części gry.
Then she saw a glimmering light moving on top of the old church.
Hmm.
Oj, chyba nie da rady przez drzwi przejść. Aha, no proszę. O to więc się rozchodzi. Nie. A udało się. <laughs> Hehehe. Opsa. A tu też nic nie da zrobić. Aha, czyli tu zrobić trzeba to samo. Jak nie mam. I tu zrobić to samo. <laughs> Opsa. Oj, chyba nie o to się rozchodzi. Chociaż w sumie. O, i mamy.
The Trine. How inconvenient.
To jest chyba Trine. O, wszyscy są.
What are you doing here in the middle of the night? Not back to your old tricks of thievery.
Full team.
<laughs> Oh, there's a perfectly good explanation for this. Tell me, where are we going?
Teraz będzie się działo.
We don't really know yet. Something strange is going on.
Dobra, przewińmy tą rozmowę twórczą.
So the Trine had come for the heroes, and the adventure was ready to begin.
Zapomniana dzicz. A, to trójnia się nazywa, no proszę, no to już będę wiedział.
And
O. Idziemy grać.
Let the adventure begin!
Aha, bo fajnie, można zmieniać. O, to jak grubasem latam tu.
Where are we? Where did the Trine bring us?
Let's take a look around to find out.
Hopsa. Oj, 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 oj. Oj. Chyba nie tak to miało wyglądać. Oj, grubo, nie mam grubasa. No niedobrze. A, udało mi się. O, wrócił grubas. Teraz będę ostrożny. Hmm. No chodź, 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 chodź. Tak, właśnie o to się rozchodziło.
Hmm. This water is really powerful.
Właśnie o to się rozchodziło. A skoczę nią tu? Oj, chyba nie.
I ought to see if it works on potatoes as well.
A tu? A, ale tu skoczę. Elegancko. Mało mam tych, <clears throat> cokolwiek to się nazywa. Cokolwiek to jest, dlatego mam bardzo mało. Ile mam? dwadzieścia. No, nie jest aż tak źle. Myślałem, że będzie gorzej. Lecimy dalej. Ops, o, teraz muszę uważać, żeby nie zginąć, bo już raz zginąłem. W głupi sposób. Oj, oj. Oj, oj. Tu chyba trzeba wziąć młota. No, tak myślałem. Lecimy w takim razie dalej.
Intruders! Do you think we'll have to fight them?
O, chyba trolle to są. Co to jest?
Get your pokey stick. We cook the big fat one. Attack!
Nie będzie atak. O, atak, to trzeba się bić.
Goblins! Charge!
No chodź na solo. Jaki twardy skubaniec. Zapraszam na solówkę.
Ja się tu nikogo nie boję. Zapraszam. Jeszcze przeżyję to. A, wiedziałem.
Is this what we're here for?
Aha. Dobra, zmieniamy postać, bo jest
Slaying goblins?
A simple, straightforward quest.
niebezpiecznie.
I like it. I don't.
I co my tu mamy? Oj nie, o to się rozchodziło chyba. Oj, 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 oj! O, jeszcze żyje, na całe szczęście. Co to było? A, już wiem, domyślam się chyba, co trzeba zrobić, ale zobaczyć, czy coś... Tu grubasa, weźmiemy młota i zbijemy to. Oddawaj mnie! Oj, chyba już po to nie pójdę. Próbuję, może nie się uda skoczyć to. Ale fart. Chyba nie o to chodziło w tym, ale jak się tak udało, no to już niech tak zostanie. Nie rzucaj się, synek. O nie! No i a nim nie da się bić. A, teraz już niestety jest po tobie. Nie ma to jak trochę przyfarcić. O kurde, ale to miało siłę. Oj! O! Tu trzeba będzie szybko chyba przebiec. Chwila, moment. Coś tu może można zrobić. W sumie. No nic, chyba trzeba będzie wziąć grubasa i to przebiec. Oj, chyba nie o to się rozchodziło. A idzie zablokować? No tak. Nie, nie, nie. Aha, dobra, to o to to się rozchodzi.
O nie! E! Nie udało się! No, to nie było mądre zagranie z mojej strony, ale spróbujemy jeszcze raz. O, to tutaj w zasadzie się roz... A może to nam się przyda? Oj, chyba to nam się nie przyda. Ale fart, haha. I co teraz? Uj! Następny poziom? Co ja mam teraz? Użyj dźwigni. Gdzie ona... Oj, oj, nie skacz, nie skacz. No patrz, co ja robię, no. A gdzie jest ta dźwignia? Użyj dźwigni. A... E? Aha. O, to się rozchodziło. Oj, oj. To nie będzie łatwe zadanie. No i padłem. O, ale to tak też może być. <laughs> Nie przewidza-, nie przewidziałem tego, ale to prawda. Oj, wszyscy już są. Hmm. W zasadzie mówiąc, to można by było zrobić tak. No właśnie, też tak sądziłem. Co my mamy tutaj dalej? Oj, oj. Oj, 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 oj. Ua. Ja uciekam. Jaki speed. Oj, niechcący zbiłem bąbelka. Nie da się tego wziąć? Da się. Dawaj, skoczysz jeszcze? No, niestety. Aha. Pęk bąbelek. O ja, tu muszę skoczyć już. No, udało się. Dobra, całe szczęście. Co my tutaj dalej mamy? Trzeba będzie chyba młota wziąć. Tu jest woda, czyli zrobimy tak.
Oj, chyba nie o to się rozchodzi.
That's a funny-looking rock. Why, it's a huge snail. Enjoying a shower.
Hmm, co my tu mamy więc? Aha, no proszę. No chodź, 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 chodź. Nieodwrotnie, ej. No to Houston mamy problem. Dajmy trochę to tak tu, o właśnie. Sięgnie? A, sięgnęło, super. Jestem oporowy ziomek. Idź, ślimaku.
There she goes. <laughs> She has a healthy appetite, that one.
Idź, idź. Amku, masz sałatki. Sałata.
<gasps> What's that?
Co to było?
Whatever it was, I'm glad it went the other way.
Szczerze nie chcę wiedzieć. Idź stąd. No, co my tu dalej mamy? Aha, domyślam się, że tu nam się przyda magik. I co teraz mamy zrobić? Tak zasadniczo. Skoczymy na bąbelka, bo chyba on po coś leci do góry. Tu jest to, aha, tu jest dźwignia, no pewnie. Dasz radę? Dasz radę. O kurde. Mhm. Aha, bo to jest jakoś... A, takie rzeczy. Następny poziom. Mamy cztery punkty do rozdania. Co może magik? Lewitacja potworu może się przydać. U niej strzała mrozu, a u niego? Rzut młotem też może się przydać. A nie, nie mogę już. Dobra. Oj, chyba będzie trzeba. A w sumie? No, tak też sądziłem, że coś to może oznaczać. I teraz... A, nie myślałem. Aha, na dobieg to jest niemożliwe. Kurde, no i co ja mam tu zrobić? A można to podnieść?
Leć do góry. Jak tam się dostać? To jest zagadka. Hmm. Coś z tym kło-, coś z tą kłodą trzeba zrobić, tylko że co? A tak by dało radę? Spróbować trzeba. Ale nie spodziewałbym się cudu. Nie, nie da rady, tak też sądziłem. To co ja mam tu zrobić? To się podnosi. Tu dźwignię trzeba przesunąć. No jestem na sto procent pewny, że to coś trzeba zrobić z tą kłodą, ale... Zrobimy tak, kłodę cofniemy tutaj. Tak. To w sumie damy tu. A, udało się! Nie. Nie udało się. Nie, <laughs> ja już nie wiem, co ja mam zrobić. Tu trzeba jakoś to... O, może coś wcześniej? Nie. Chyba nie o to w tym chodzi. Chcesz się bić? No już. Nie ma siły? Aha, zablokowany, no tak. W zasadzie, gdyby szybciej to zrobić? Hmm. Albo w sumie? Tak, bądź tu. Spróbujemy to zrobić tym razem na szybkość. Patrz, udało się! Ojej, trzeba było tak od razu. A, gdybym ja to wiedział.
A ja się tak długo męczyłem. <laughs> Ja to jestem miernym bobem. O kurde. Chyba nie o to się rozchodziło, co? Hmm. Zrobiłem to co prawda po swojemu, ale... <laughs> Jak zresztą jak większość rzeczy tutaj. No to to nieuczciwe. Więcej, więcej. Oj, oj.
Is that the wind blowing? No, it's the air coming from those pipes.
Mhm. Czyli teraz jak nie mam, trzeba to przykryć tu. Oj, co się dzieje? Aha. To na zasadzie można po... Nie. Trzeba... Domyślam się, o co się rozchodzi. Puszczaj to. Dobra. A się udało. Zejdźmy z tego. O. Hmm. W sumie znowu można trochę oszukać. Oj. No, teraz nie o to nam się rozchodziło. Hmm. Spróbujemy inaczej. A tak dałoby radę? Nie. A szkoda. No jeszcze trochę, jeszcze, jeszcze. Nie, nie, nie.
No, udało się. Najważniejsze, że się udało. Co my tu mamy teraz?
What a jolly-looking place.
O, kolejny zapis. Oj, oj!
Look at the size of that thing.
Jakie to ma damage, to, to jest przegięcie, synek.
It's monstrous!
Ale ty idź stąd. Co ja mam tu zrobić? Ua. A, sam się uśmiercił. Ha, ha. Masz głupi wężu.
Gargantuan snakes and giant snails.
Jaki mierny bob.
Whatever next? Huge grilled pork, I hope.
No ale się udało nam, to najważniejsze.
<laughs>
No widzisz?
Who are these strange people?
Kim jesteś? Może byś się przedstawiła.
I better keep my eye on them.
A nie, tak patrzysz i nic nie mówisz. Koniec.
The Trine had brought our heroes to a strange forest, where they had encountered goblins and enormous creatures.
I myślę, że z tą chwilą można by było zakończyć odcinek. I dziękuję wszystkim, zapraszam do następnego odcinka.
Facing the terrors of the forlorn ruin, they came to a great big steaming swamp.
Do widzenia.